Nazywał się Geralt z Rivii. Był wiedźminem, zabójcą potworów. Dostał nietypowe zlecenie. Miał zdjąć klątwę z królewskiej córki. Wystarczyło spędzić z nią noc. Od zmierzchu do świtu. Ale królewna była zaklęta w potwora, strzygę. Zdrajca odpowiedzialny za klątwę miał być przynętą.
Wiedźmin odczarował królewnę. Stał się sławny. Potem Wielka Wojna zmieniła oblicze świata. Nastał czas miecza i topora. Czas pogardy. Słuch o Geralcie z Rivii zaginął. Ale to już inna historia.
Hejka, hej, z tej strony KilereQ Games, witam was bardzo serdecznie na pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w... No ogólnie teraz będziemy przechodzili Wiedźmina Witcher Enhanced Edition.
5 długich lat Królestwa Północne leczyły rany po Wielkiej Wojnie. Tysiące istnień pochłonęła zaraza i głód. Ocalałe komanda elfów i krasnoludów zapadły głęboko w lasy i zbierały siły do ostatniego, rozpaczliwego zrywu. Na traktach i gościńcach, na polach dawnych bitew niepodzielnie rządziły potwory. Coraz częściej można było usłyszeć pytanie: gdzie są Wiedźmini? Północne rubieże Kaedwen, Góry Sine. Rok 1270. 5 lat po Wielkiej Wojnie.
No i teraz, tak jak mówiłem, będziemy przechodzili całkiem pierwszą część Wiedźmina. Więc nie wiem, co tu się dzieje, kurde.
Gdzie ja jestem?
Połóż się. Wszystko w porządku. Nie mam pojęcia, gdzie byłeś, ale najważniejsze, że żyjesz. Aczkolwiek wyglądasz, jakbyś wygrzebał się z grobu.
Z grobu? Gdzie tam? Ogólnie Wiedźmin jest na podstawie, no wiadomo, z książek Sapkowskiego, jak i niektórych.
Nic nie pamiętam.
Wkrótce pogadamy na spokojnie. Zbliżamy się do Kaer Morhen.
Czyli tak wygląda właśnie Kaer Morhen. Trochę jakieś takie ruiny niektóre są. Się zastanawiam, jak to się w ogóle zdarzyło do tego wszystkiego. Takie ruiny były.
Jesteśmy w domu. Leo, biegnij po Triss.
Wasz czas dobiega końca, Wiedźmini. Cieszcie się, póki możecie.
Źle, nie było parady! Ile razy mam powtarzać? Po piruecie zawsze parada ukośna na plecy. Zawsze!
Minęły zaledwie 2 dni, odkąd cię znaleźli.
Mhm. To w dużej mierze twoja zasługa. Dziękuję, Triss.
Nie ma za co. Przypominasz sobie coś?
Zapewne nic.
Niewiele. Spójrz na dół. Znam te ruchy. Piruet, zasłona, cięcie. Nie wiem dlaczego, ale kiedy z tobą rozmawiam, czuję więź. Wiem, że byłaś kimś ważnym.
Geralt, my... A!
A to co?
Muszę to przemyśleć.
Z tym nie będzie problemów. W Kaer Morhen czas płynie powoli.
Ha! Udało się!
Nie było najgorzej. Odpocznij chwilę. Jak sądzisz, Geralt, nadaje się już na szlak?
Ja bym powiedział, nie wiem.
Poczekajmy na resztę.
Jest sam. Magister obiecał 50 orenów za każdego odmieńca.
Jest mój.
Czyżby jakiś napad bandytów, czy co? Z tego co widzę, to tak.
Vesemirze, mamy gości!
Ło matko, ile tu ludu.
Zamknę bramę. Geralt, biegnij do manekinów i bierz miecz!
No i teraz podnoszenie przedmiotów. Wskaż miecz kursorem i kliknij go lewym przyciskiem, aby się weń wyposażyć. Dziwne to trochę. Pytanie, gdzie był ten manekin? A, tu był. Kliknij wroga lewym przyciskiem myszy, aby go zaatakować. Ok. Pod postaciami wrogo nastawionymi czerwone wskaźniki. Postacie, które mają zielone wskaźniki żywotności, są do Geralta nastawione przyjaźnie. Okej. No mogę cię zaatakować? Kurka wodna. Ej, ale ja nic nie wiem, kurde mać. Halo.
Jeszcze krok i zginie.
No. Ale ja go atakuję, czy co? Halo.
Nie pokonasz Wiedźmina.
Nie wiem, o co tu chodzi.
Geralt, jak się czujesz?
Nic mi nie jest.
Ktoś wie, kim są napastnicy?
Zwykli bandyci nie odważyliby się zaatakować Kaer Morhen.
Tyle to i my wiemy, Marigold. Może wykorzystasz swoje sławne czary.
W swoim czasie, Lambert.
Wystarczy. Trzeba sprawdzić, czy nie przedostali się inną drogą. Idziemy na górny dziedziniec.
Na górny dziedziniec. Okej. W trybie kamery TPP przesuwasz Geralta za pomocą klawiszy tu, tu, tu. Przemieszczając mysz, wskaźnik klawisz. Nawełkować kursor myszy. Dobra, zaraz, moment. Opcje. Bo coś ja nie wiem, o co tu chodzi. Walka. Dobądź stalowego miecza pod Q, pod E? Znaki art. Eliksiry. Ej, ale jak ja mam atakować ten... Halo, moment. Styl grupowy, no... What? Ja bym w sumie zmienił. Nie, nie mogę zmienić. Co? Dziwne. Okej. Krok w prawo, do tyłu. Nie wiem, będę musiał to jakoś to rozkminić. Wznówmy. Nowy region, Bastion. Co jest grane? Co się dzieje? No tak, bo zapomniałem, że...
Co się dzieje?
Próbują wyważyć bramę.
Bez tarana mogą sobie
Coś powiedziałeś?
Orzesz w mordę! Co to za bydle?
Przeraza. Będzie ciężko.
Przeraza? To jest ten potwór?
To Savolla, znam go.
A nie, Savolla.
Chorobliwie ambitny, amoralny magik.
Wchodzą! Przygotujcie się!
Jest ich więcej! Dostali się na górny dziedziniec!
Ten w okularach to magister. Zabójca do wynajęcia. Wyczuwam magię. Tam musi być czarodziej.
Trochę będzie odcinek dłuższy, bo ja nie wiem, jak to się robi ogólnie wszystko.
Magister, znasz drogę. Do roboty.
Zwłaszcza te klawisze, czy tam inne rzeczy, tam przyciski i inne takie rzeczy, nie wiadomo co. Jeszcze tego nie kumam.
Ten magister jest ścigany listem gończym w Redanii, Temerii i Kaedwen. To kawał bydlaka. Ale czarodziej? <laughs> Nie słyszałam o nim.
Bardzo to wszystko ciekawe, Marigold. Ale bardziej mnie interesuje, czy możesz unieszkodliwić tego Savollę. Resztę załatwimy po wiedźmińsku.
Mogę spróbować.
Uwaga, zbliżają się.
Przeraza to jeden z najgroźniejszych potworów, z jakimi miałem do czynienia. Ale ma słaby punkt. Jest bardzo wrażliwa na hałas.
Dzwony na górnym dziedzińcu!
Dokładnie. Eskel, Lambert, pomożecie mi zatrzymać przerazę i bandytów. Leo, trzymaj się z tyłu. W tym czasie Geralt otworzy nam bramę na górny dziedziniec. Kiedy już tam będziemy... Triss, mogłabyś zatrzymać Savollę i jego zielonego pupila, żebyśmy mogli się przygotować przed walką.
Coś wymyślę.
Zatem do dzieła. Na początek trochę ich tutaj wykrwawimy, później wycofujemy się na górę. Geralt, musisz się przebić po murze do zniszczonej wieży. Jest tam przejście na górny dziedziniec.
Mam iść sam?
Nie żartuj, to tylko bandyci. Magister to rzeczywiście morderca, ale to tylko człowiek. Będziemy czekać pod bramą. Musisz ją otworzyć. Z fartem, wilku!
Podążaj za znacznikiem minimapy. Możesz łączyć ataki. Ej, co jest? Ej, co się dzieje? What the fuck?
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
Ej, halo. Moment, chwila, opcje, sterowanie, moment. Nie wiem, o co tu chodzi, ja pierniczę. Styl silny, styl szybki, grupowy. Co się tu kurwa dzieje, Pawla? Ja nie wiem, o co tu chodzi. Czekaj, jaki ja mam styl? Pewnie silny. Szybki, pod X-em.
Zadarłeś ze mną, więc gin.
Aha! Dobra, szybkie. Będziemy na szybkich nawalać. Czemu mi to pokazuje zbyt szybko, to ja nie wiem.
Będziesz kwiczał jak wieprzek.
Jeszcze nie kumam tego Wiedźmina. O co tu chodzi? Dobra, jeden załatwiony.
Zadarłeś ze mną, więc gin.
Ej, kurde, co jest?
Będziesz kwiczał jak wieprzek.
Czekaj moment, chwila.
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
Czemu ty chodzisz? Nie wiem. Dobra, jeden. A, takie kombinacje tu są! Bandyta, salamandry, to salamandry. Dobra, hono tu.
Zadarłeś ze mną, więc gin.
Jeszcze raz, ostateczny co? A dobra. Dobijanie wrogów. No okej, czyli o to tu wszystkim chodzi, tak? No.
Będziesz kwiczał jak wieprzek.
No hono tu. Kurka wodna, no. Możecie przestać mnie ten? Jeszcze tu ktoś? Nie. Czekaj, moment. Tu niczego nie mogę wziąć. Jeśli walczysz ze zwinnym przeciwnikiem, zmień styl walki na szybkie, klikając LPM, ikonę kota. Ikonę kota, co? A, tu są te style, bo ja walczyłem tym... A, pod Z, dobra.
Wskazówka, pamiętaj, by zawsze stosować silnik. Okej. Kurka wodna, no możecie przestać? Jakie parowanie? Co do ciula? Ej. Ale czemu ja paruję?
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
Dobra, kto to mówi? Ciśnij spację, by włączyć aktywny pauzę. Co? Aha! O to tu chodzi. A, okej.
Pożałujesz, że cię matka zrodziła.
Dobra, kij w to. Ej, moment, chwila. Dziennik, mapa, mapa. No, co świat. Dobra. Nie wiem. Ja jeszcze nie kumam tego wszystkiego, no. Nie wiem, czy ja dobrze robię. Jeszcze nie kumam dobrze Wiedźmina. Nie, jeszcze nie kumam dobrze Wiedźmina, bo <laughs> dopiero co ja zacząłem.
Tędy nie przejdziemy. Za mną do Savoli!
Dobra, i teraz co? Tu nic. Górny dziedziniec. Beczka, kocioł. Kurde, dwóch na mnie, czterech już na mnie, halo.
Czemu ja mam parowanie do chuja? Przepraszam ogólnie, ale kurde, ja nie wiem, o co tu chodzi. Aha! No.
Pożałujesz!